Widzowie, widzowie, naprawdę nie uwierzycie, co się stało. Mam bardzo ważną, a zarazem bardzo świeżą informację ze świata Robloxa. Dźwięk U F powraca. Tak, nie przesłyszeliście się. Dźwięk U F naprawdę powraca do Robloxa. No i ogółem to w planach nie miałem tego filmu, bo mój następny film miał być o Forsaken, ale ta informacja o dźwięku U F jest tak ciekawa, że aż musiałem to nagrać. Ale dobra, może zacznijmy sobie od początku. Dźwięk U F został pierwotnie dodany do Robloxa w roku dwa tysiące szóstym, ale co najciekawsze, to dźwięk ten nie został stworzony przez deweloperów Robloxa. Tak naprawdę ściągnęli go z płyty C D ROM, która zawierała wszelkie efekty dźwiękowe. U F tak naprawdę był stworzony przez niejakiego Tomiego Tallarico na potrzeby gry Messiah. Tak więc tutaj macie oryginalny dźwięk U F. W roku dwa tysiące dziewiętnastym Tommy Tallarico, który pierwotnie stworzył dźwięk, dowiedział się, że Roblox używa go bez jego zgody. Tak więc zaczęła się mocna drama, która finalnie się skończyła na usunięciu dźwięku U F w roku dwa tysiące dwudziestym. Dwa lata później, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim, został dodany nowy dźwięk, który brzmi tak. Ale teraz przejdźmy do głównego tematu odcinka, czyli powrót U F. osiemnastego lipca o godzinie dziewiętnastej, czyli dosłownie kilka godzin temu, Roblox wypuścił na swoich wszystkich social mediach pewien filmik. Filmik nosił nazwę A Comeback So Good That It Hurts, co oznacza powrót tak dobry, że aż boli. Teraz pokażę wam ten filmik i naprawdę jest bardzo mocny. I ogółem nie ma tutaj dużo do analizowania, widzimy tylko nubka, który podchodzi do kamery oraz najprościej w świecie resetuje się. Ale jest jeden duży haczyk. Zamiast słychać obecny dźwięk śmierci, słyszymy legendarny dźwięk U F. No i na górze jest też napis U F powrócił. W opisie filmu jest pewien link, który przekierowywuje do asetu w Robloxie i tym asetem właśnie jest oficjalny dźwięk U F. No i niestety nie mamy więcej informacji, nie wiemy nawet, w jaki sposób Roblox z powrotem dostał prawa do tego dźwięku oraz nie wiemy, kiedy zostanie dodany z powrotem, bo na obecną chwilę wciąż mamy stary dźwięk, ale myślę, że wszystkiego dowiemy się w najbliższym czasie. Tak więc możecie w komentarzach podzielić się swoją opinią na temat całej sprawy, a ja już wam dziękuję za oglądanie i możecie zostawić subika oraz łapkę w górę, bo brakuje mi dosłownie trzech subów do trzech tysięcy. Do zobaczenia.